W probówkach oznaczonych numerami jeden, dwa, trzy umieszczono w przypadkowej kolejności roztwory wodne trzech soli: wodorowęglanu sodu, chlorku cynku i octanu amonu i zbadano ich odczyn. Mamy w tabelce wypisane odczyny i na tej podstawie musimy zadecydować, która sól gdzie była. Na samym początku zidentyfikujmy, jakie odczyny pokazuje nam papierek wskaźnikowy. Barwa czerwona – odczyn kwasowy. Barwa żółta – odczyn obojętny. Barwa zielona – odczyn zasadowy. A więc mamy różne odczyny, trzy różne sole i jeśli chodzi o odczyny roztworów soli, to najczęściej uzasadniamy je hydrolizą. A zatem rozpiszmy sobie równania reakcji hydrolizy tych trzech związków. Hydroliza to jest reakcja odwrotna do zobojętniania, czyli w wyniku reakcji soli z wodą powstaje kwas i zasada. W pierwszym przypadku powstaje nam kwas węglowy i wodorotlenek sodu. Rozpisujemy teraz na jony mocne elektrolity, czyli sól i mocną zasadę. Natomiast woda i słaby kwas pozostają w formie niezdysocjowanej. Skracamy powtarzające się kationy sodu i otrzymujemy równanie w formie jonowej skróconej, które mówi nam najwięcej o tym, co się dzieje. A mianowicie anion tutaj reaguje z wodą i powstaje słaby kwas węglowy i jony O H minus. I te jony O H minus są dla nas bardzo ważne, ponieważ one powodują odczyn zasadowy roztworu. A zatem możemy już wpisać, że w trzeciej probówce mamy wodorowęglan sodu. Idziemy dalej. Chlorek cynku reaguje z wodą, powstaje wodorotlenek cynku i H C L. Rozpisujemy sól rozpuszczalną w wodzie i mocny kwas na jony. Natomiast słabym elektrolitem jest wodorotlenek cynku, więc pozostaje w formie niezdysocjowanej. Skracamy powtarzające się aniony chlorkowe i widzimy, że w tej reakcji z kolei produktem są kationy H plus, a zatem tutaj będzie odczyn kwasowy. Możemy zatem wpisać, że chlorek cynku znajduje się w probówce pierwszej, czyli siłą rzeczy ostatnia sól znajduje się w probówce drugiej, ale rozpiszmy dla niej też równanie reakcji hydrolizy. Tutaj powstaje słaby kwas octowy i słaba zasada amonowa. Możemy rozpisać na jony wyłącznie sól rozpuszczalną w wodzie, ponieważ jest ona jedynym mocnym elektrolitem tutaj.
I równanie reakcji w formie jonowej skróconej wygląda tak samo jak w formie jonowej pełnej i widzimy, że w produktach nie ma ani kationów wodoru, ani jonów O H minus, więc odczyn będzie tutaj obojętny. I teraz prawda fałsz. W roztworze znajdującym się w probówce pierwszej reakcji z wodą uległy aniony, a w roztworze, który umieszczono w probówce trzeciej, reakcji z wodą uległy kationy. Patrzymy na równanie reakcji w formie jonowej skróconej. W probówce pierwszej mieliśmy chlorek cynku i tutaj reakcji z wodą uległy kationy. A zatem już pierwsza część zdania jest fałszywa, więc pierwsze zdanie jest fałszywe. Drugie zdanie. W roztworze, który umieszczono w probówce drugiej, reakcji z wodą uległy zarówno kationy, jak i aniony. Czyli mamy teraz octan amonu. Patrzymy na równanie reakcji. No i faktycznie tutaj aniony zostały przekształcone w słaby kwas octowy, a kationy zostały przekształcone w słabą zasadę amonową. A zatem drugie zdanie jest jak najbardziej poprawne. I gotowe. Jest tutaj taka, powiedzmy, technika skojarzenia, jak połączyć odczyn roztworu soli z tym, jaka to jest sól. Musimy się zastanowić, od jakiego kwasu i od jakiej zasady pochodzą nasze sole. I jeśli nasza sól pochodzi od mocnej zasady i mocnego kwasu, to wtedy odczyn jest obojętny, bo hydroliza nie zachodzi. Jeżeli pochodzi od słabej zasady i mocnego kwasu, to odczyn jest kwasowy. Tutaj hydrolizie ulega kation, tak jak sobie pokazaliśmy. No i możemy sobie wyobrazić, że w tej soli przeważa charakter kwasowy, więc odczyn będzie kwasowy. I przeciwna sytuacja, kiedy jest mocna zasada i słaby kwas, odczyn soli będzie zasadowy i tak samo możemy sobie wyobrazić, że przeważa w niej charakter zasadowy. I gdy mamy słaby kwas i słabą zasadę, odczyn też jest obojętny, ale tutaj hydroliza zachodzi. Tak jak mówiłem, zawsze możemy sobie rozpisać też równanie reakcji hydrolizy, ale możemy też skojarzyć taką prostą zależność. I to by było na tyle w tym zadaniu. Do zobaczenia w następnym zadaniu.